Hej, tu Kamil. Postanowiłem zapoczątkować serię jaki smartwatch, jaką smart opaskę wybrać do określonej kwoty. Dziś zajmiemy się tymi do pięciuset. Będę odnosił się do cen regularnych, no ale promocyjne też z przymrużeniem oka będę brał pod uwagę. Niech to będzie odpowiedź na liczne pytania, które bardzo często się pojawiają. Jest tylko jedno ale. Będę starał się bazować mocniej na doświadczeniu, czyli inaczej mówiąc na zrecenzowanych sprzętach, ale daję sobie furtkę na odnoszenie się też do sprzętów, które w moich rękach nie były, ale wiem, że są dobre. O tym na pewno w odcinku będę komunikował. No więc lecimy. Zrobiłem dla Was dla ułatwienia timeline i jest tam rozgraniczenie na zegarki i opaski, ale też z rozgraniczeniem na G P S bez G P S. No dobra, więc jaka opaska do pięciuset złotych bez G P S? No i tutaj mam takie cztery typy. Ułożę je w kolejności od najlepszej w mojej opinii do może, no nie najgorszej, ale najsłabszej z tego skromnego zestawienia. Od razu mówię, odpuszczam już wersję Honora cztery i pięć, no bo moim zdaniem warto sięgnąć po coś nowszego. Te modele wykluczam. Na czwartym miejscu jest Xiaomi Mi Band cztery C lub inaczej Redmi Band. Chociaż polecam kupować wersję Global, czyli tę pierwszą. Na pewno będzie mniej zabawy z apką. No i na to miejsce składają się dwa czynniki. Apka w fazie rozwoju, czyli Xiaomi Wear, oraz sama opaska. Jest ona bardzo budżetowa, nie ma AMOLEDa, ma ograniczone tarcze, słaby system ładowania, ograniczona ilość treningów, pasek nie jest zbyt wygodny, no ale jak wiecie, rekompensuje to cena. Bo w niej, no ciężko o jakąś taką lepszą konkurencję. Z tego co widziałem, można ją wyrwać nawet za około sześćdziesiąt złotych. No standardowa cena taka regularna to około stu. Jeżeli potrzebujecie bardzo podstawową opaskę, to ta może się sprawdzić. A chcecie poznać szczegóły? Zapraszam do pełnego materiału. Trzecie miejsce to zwykła czwórka. Posiada ona już ekran AMOLED. Do jej sparowania użyjemy już Mi Fita, czyli mocniej dopracowanej apki. Pod względem wielkości bardziej ona do mnie przemawia. Fajnie radzi sobie z liczeniem kroków, pasek jest przyjemny w dotyku, no i ogólnie jest to bardzo fajna opaska. Ale wkraczamy na drugie miejsce. Jeżeli zaczynacie swoją przygodę z opaskami, chcecie coś tańszego, to sięgnijcie po piątkę. Dostaniecie w niej większy ekran, funkcję Pay, niezły motywator, nagrałem o tym osobny film. I tutaj może akumulator jest troszkę no słabszy, ucierpiał w tej wersji, bo wytrzyma wam troszkę mniej niż czwórka, ale za to ładowanie jest lepiej rozwiązane. Nie musicie wyciągać pastylki, a to jest duży plus. No dobra, ale Xiaomi i Xiaomi. Dlatego przechodzimy do pierwszego miejsca. No i było ono dla mnie ciężkie do ustalenia, bo tak, no szczerze mówiąc, stawiam Mi Banda pięć i Honora Banda sześć na równi. Bo zobaczcie, produkt od Xiaomi nie ma S P O dwa, ale produkt od Honora nie ma Pay, więc powiedzmy jakoś to się troszkę wyrównuje. Ale ogólnie kształt nowego Honora sugeruje już bycie takim zegarkiem niż opaską, no ale tak nie jest. No musicie mieć też na uwadze, że no szóstka od Honora nie jest tak łatwo dostępna jak wcześniej omawiane opaski. Pewnie wiecie z mojej recenzji, warto na nią czekać. Jak nie możecie, no to bierzcie Mi Banda pięć. Opaski z G P S do pięciuset złotych. No i z tych recenzowanych opasek nie ma dużego wyboru, bo testowałem jedynie Honor Band cztery Pro. No i tyle. Więc jeżeli potrzebujecie G P S, ale chcecie mieć nadal opaskę, no to prosty i jedyny wybór jak dla mnie, tak jak mówiłem, Band cztery Pro. Dokładność tutaj G P S jest na wysokim poziomie, do obsługi mamy bardzo funkcjonalną apkę, która ma taki jeden mankament. Cały ten produkt powiedzmy, bo kompatybilność jest wyższa jednak na systemie Android. Ale dobra, jeżeli chcecie opaskę do pięciuset złotych, bierzcie tę.
I patrząc na aktualne ceny, no to <laughs> do tej ceny kupicie już nawet dwie, bo te ceny poszły w dół. Idziemy dalej. Zegarki bez G P S do pięciuset złotych. No i tutaj konkurencja jest trochę większa. W tym zestawieniu pojawia się aż siedem zegarków. Na ostatnim, czyli siódmym miejscu wstawiłbym Haylou L S zero dwa. Jedynkę wykluczam? A dlaczego? Słaba apka, niedopracowana, plus niedopracowany zegarek, mam na myśli system. W ostateczności możecie się nią zainteresować, może tą ulepszoną wersją, no ale niech to będzie taka ostateczność. Lepszym wyborem wydaje się Haylou Solar. No u mnie zajmuje szóste miejsce. Zegarek współpracuje z inną apką i właśnie za to mam pretensje do Haylou. Do każdego zegarka jest inna apka. Ale dobra. Ten system w tym zegarku też nie jest dopracowany, no ale i tak mocniej mnie przekonuje niż L S zero dwa. Wygląd bardziej zegarkowy, mniej zabawkowy, ale to tylko moje odczucia. Piąte miejsce należy do Amazfit Neo. Zegarek, który głównie dobrze wygląda i który funkcjonalność zyskuje w połączeniu z aplikacją. To jest ważne. Ale ważne też jest to, że jest ona dopracowana. Dlatego jest to ciekawa propozycja, ale dla osób, które potrzebują zegarka głównie do kroków, czy informacji, że dostali jakąś wiadomość. Duży minus to brak wibracji. Miejsce czwarte i trzecie przejmuje Realme. Czwarta to wersja Realme Watch, a trzeci Realme Watch S. Oba w regularnej cenie kosztują zbyt dużo. W promocjach stają się niezłą konkurencją. Jeżeli myślicie o tych zegarkach, to po prostu szukajcie promocji. Oba mają S P O dwa, oba działają dobrze. Wersja S wykazuje się bardziej przy działaniu na jednym ładowaniu niż wersja zwykła. Do tego apka do nich, czyli Realme Link. Moim zdaniem jest ok, ale wymaga dopracowania. Finalnie i tak uważam, że to jest no taka dobra propozycja do pięciuset złotych, a nawet bardziej do trzystu złotych. Drugie miejsce to Amazfit Bip U. No tutaj nadal jest to ekran I P S jak w poprzednich zegarkach, ale zyskuje funkcjami takimi jak chociażby Pay, S P O dwa, liczbą treningów, dobrze skonstruowanym menu, świetną apką, szybkimi odpowiedziami i mogę powiedzieć z czystym sumieniem, że bez dwóch zdań jest to zasłużone drugie miejsce w rankingu zegarków bez G P S do pięciuset złotych. Ale co ciekawe, dostaniecie go już w dużo niższej cenie, no bo te pięćset to powiedzmy taka tutaj bariera, do której się odnoszę. Pierwsze miejsce należy do Honora Watch E S. Najlepiej gdy kupicie go z promocji, bo bez tej promki w regularnej cenie, no moim zdaniem jest za drogi. Mamy tutaj świetny AMOLEDowy wyświetlacz, którego poprzednikom z tego zestawienia brakowało, dopracowana apka, fajnie rozwiązana sprawa z treningami. Tutaj może niektórym kształt, no może nie odpowiadać, bo jest na pograniczu zegarka a opaski, ale i tak, moim zdaniem jest to najlepsza propozycja zegarka bez G P S do tej kwoty. Jak go wyhaczycie za dwieście pięćdziesiąt trzysta, to moim zdaniem nie przepłacicie. Dobra, idziemy dalej. Wchodzimy w świat zegarków do pięciuset złotych, ale z G P S. Jest ciekawiej. W tym zestawieniu będzie pięć takich zegarków. I od razu zastrzegam, poza kolejnością zaproponuję trzy. Dlaczego poza? Nie dlatego, że są gorsze od tych, ale ich nie miałem na swojej ręce. Wiem, że są dobre, ale nie z doświadczenia. Jest to Amazfit Bip U Pro, Amazfit G T R czterdzieści siedem i Verge Lite. Ten drugi jest już trochę staruszkiem. No więc nie wiem, czy chcecie się na niego decydować. Ja bym w niego już chyba nie inwestował. Ranking otwiera Xiaomi Mi Watch Lite. No definitywnie nie polubiłem się z apką Xiaomi Wear, ale sam zegarek uważam za dobry początek. Tylko no do tej kwoty granicznej pięćset złotych no są lepsze propozycje i dlatego gdyby ranking dotyczył sprzętów do trzystu złotych, to ten na pewno byłby w czołówce. Tak do tego podchodźcie. Czwarte należy do Bipa S. I tutaj historia podobna jak z Mi Watchem Lite. Gdyby ranking dotyczył niższych kwot, ten zegarek byłby wyżej. Tutaj duży plus jak dla mnie to ekran. Nie AMOLED, a ekran transfleksyjny. Jest on taki typowo do sportów, ponieważ daje lepszą czytelność w słońcu, ale i finalnie osiągamy lepszy czas pracy na jednym ładowaniu. Do tego jest super dopracowana apka, czego chcieć więcej. Trzecie należy do Amazfit G T S. Jest to roczny zegarek, ale za to w fajnej cenie. Idealnie wpisuje się w ranking zegarków z G P S do pięciuset złotych. Mamy tutaj AMOLED, akceptowalną baterię, fajny system zegarka. Ja osobiście dobrze wspominam ten sprzęt i mogę z czystym sumieniem go polecić. Zwłaszcza teraz, gdy te ceny troszkę poleciały w dół. Drugie miejsce to Huawei Watch Fit. Duży, jasny AMOLEDowy ekran. To jego duży atut. Coś innego niż pozostałe. I tutaj chodzi o kształt. Alternatywa dla okrągłych, jest wygodny w użytkowaniu i no co więcej, no spełnia swoje zadanie. Ma sporo funkcji, dobrą baterię, tylko może pojemność na papierze tego nie pokazuje, ale uwierzcie, jest dobrze. Świetny zegarek na początek i to w dobrej cenie. Apką też się raczej nie powinniście zawieść. Chyba że używacie iOS, no to trochę funkcji może wam brakować. Liderem tego zestawienia, subiektywnie, jest Huawei Watch G T dwa E. Tylko dlaczego go nie wykluczyłem z uwagi na cenę? No przecież regularna cena to sześćset złotych. I tutaj nie do końca się zgodzę, bo z tego co widziałem ta cena nie przekracza tych pięciuset złotych. Często niby jest w promocjach, ale tak naprawdę no ta cena rzadko wynosi ponad te pięćset złotych, czyli tą kwotę graniczną. Jeżeli jednak uważacie, że jest inaczej, to uznajcie ten zegarek jako pozarankingową propozycję i liderem wtedy staje się Watch Fit. No ale dobra, ten zegarek zaskakuje baterią, solidnością wykonania i to naprawdę trzeba mu przyznać, ekranem AMOLED, ciekawymi tarczami, wygodną i dopracowaną apką, zresztą jak przy wszystkich Huawei czy Honor. Do tego jako jedyny z tego zestawienia ma możliwość wgrywania muzyki do pamięci. Duży plus przy treningach. Dobra, to tyle. Pamiętajcie, że recenzje większości przytaczanych zegarków czy opasek macie na moim kanale. Dla ułatwienia podlinkuję je w opisie. I od razu powiem, nie sugerujcie się też mocno miejscem danego zegarka w tych moich zestawieniach. Raz, że to jest mocno subiektywne, a dwa, rozbieżność cenowa poszczególnych sprzętów jest bardzo często duża. Dlatego też taki Haylou L S zero dwa ucierpiał w zestawieniu zegarków do pięciuset złotych i trafił on na ostatnie miejsce. No bo okej, nie jest to taki sprzęt, no nie wiem, mega fajny, ale do tych max dziewięćdziesięciu złotych, no to już faktycznie nie ma konkurencji. Dlatego wybaczcie, musiałem trochę to spłycać, bo inaczej tego filmu po prostu by nie było. Musiałem iść na jakieś kompromisy. No i fajnie, żeby ten materiał był taką przestrzenią na wasze pytania. Bo pamiętajcie, jeżeli pytacie o jakiś zegarek, to proszę, żebyście oprócz ceny pisali, co wymagacie. Wtedy będę w stanie pomóc. Dajcie znać, czy taki odcinek się podobał, czy robić takich materiałów więcej. Bardzo mnie ciekawi odbiór tego materiału. Tymczasem trzymajcie się.